Julia Wieniawa nerwowo reaguje na o byla przyjaciółkę Jessice Mercedes. Celebryckie przyjaznie maja to do siebie, ze zwykle są gwaltownie ucinane, niejednokrotnie w atmosferze skandalu. Tak było w przypadku Julii Wieniawy i Jessiki Mercedes, które przez dobrych kilka lat były dosłownie nierozlaczne. Szturmując wspólnie ścianki i piejac peany na swoja czesc w wywiadach. Rozlam między celebrytkami nastąpił na początku zeszłego roku. A internauci szybko zaczęli snuć kolejne teorie, co mogło być jego przyczyna. Czy to koniec wielkiej przyjaźni Julii Wieniawy i Jessiki Mercedes? W kuluarach zaczęły krążyć pogłoski, jakoby podczas pracy nad debiutancka płyta Wieniawa miała się zanadto zbliżyć do ówczesnego chłopaka Yes. Producenta Kuby Karasia, o czym blogerka dowiedziała się ponoć z jego telefonu. Zimna wojna trwała wiele miesięcy, a nagle w listopadzie oswiecona jest pochwaliła się Pudelkowi. Że w ramach jej nowej życiowej filozofii postanowiła puścić w niepamięć wyrządzone jej winy i od tej pory dawać dobra karmę. Coś musiało jednak się jednak wydarzyć w ciągu kolejnych kilku tygodni i sprowokować Mercedes do nagrania wymownego TikToka o zdradzie. Później wróciła jeszcze do tematu przyjaciółki, która odbiła jej faceta w niedawnej rozmowie z żurnalista. Jessica Mercedes mówi o rozstaniu i ujawnia, że przyjaciółki odbili jej faceta. Zaczynam wątpić w miłość. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Od tamtej pory eks-przyjaciółki nie miały jeszcze okazji wpaść na siebie na którymś ze stolecznych eventów i szczerze wątpimy, żeby którakolwiek z nich miała na to choćby cień ochoty. Niestety, czy tego chce czy nie. Podczas wyjścia Julia i Jessica muszą liczyć się z dużym prawdopodobieństwem niewygodnych pytań dziennikarzy dotyczących ich życia prywatnego. Do dość niezręcznej wymiany zdań między Wieniawa a reporterka Party kropka p l doszło na czwartkowej prezentacji ramówki Polsatu. Przechodzimy do nieco trudniejszego tematu, zaczęła rozmówczyni gwiazdy. Czytam to, co się czyta w internecie. Ludzie komentują, że jeden z takich najgłośniejszych TikToków jest Jessiki Mercedes, gdzie ona wyraźnie zbita z tropu Wieniawa szybko zareagowała. Nie koniec tematu, momentalnie ucięła wyraźnie zmieszana Julka. Nie chcesz tego komentować? To nie, ja to szanuję, odparła reporterka. To nie są moje sprawy. Ja się nie będę wypowiadać na temat czyjegoś życia, próbowała się usprawiedliwić aktorka. Chcielibyście usłyszeć jej wersję wydarzeń?